Ale z ciebie paskudny zasraniec.
Ale z ciebie brzydal.
Ależ jesteś wstrętny.
Co za paszczur.
Filmy z Predatorem są mniej więcej takie same jak te z Alienem czy Terminatorem. Mamy dwie pierwsze części, które są klasykami, a potem mizerne próby utrzymania zainteresowania franczyzami. Głównie odcinanie kuponów nostalgii, przemieszane z niezrozumieniem tychże IP, aż po totalne paździerze, które uwłaczają nie tyle fanom serii, co zwykłemu widzowi, który chce się po prostu rozerwać.
Wakanda w moim sercu!
Owszem, w tych filmach bywają różne przebłyski, jednak im dalej w las, tym gorzej. Pierwszy Predator to niewątpliwie jeden z klasyków kina akcji, wypełniony testosteronem, który puszcza się w klinikach zmiany płci w choroszczy, aby przyspieszyć transformację, a także brutalnością godną filmów z XX wieku. Reżyser Dan Trachtenberg po raz trzeci próbuje swoich sił w tym uniwersum. Za pierwszym razem przedstawił nam historię młodej, rdzennej Amerykanki w filmie Prey. Nie jestem fanem tego filmu, gdyż było tam za wiele naciągnięć i niepotrzebnych uproszczeń, aby móc historię traktować poważnie. Scena z niedźwiedziem czy cała końcówka pozostawiają wiele do życzenia. Za drugim razem dał nam animację Predator Killer of Killers, czyli trzy historie bohaterskich ludzi z różnych czasów i trzech głupich predatorów, którzy dostają wpiernicz. Potem cała trójka ludzi łączy siły na planecie głupich predatorów i robią ich w ciula. Jak już słyszycie, nie jestem też fanem tego filmu. Dodajmy do tego mizerną animację i mamy produkcję dla bardzo wąskiego grona odbiorców popkultury. Do trzech razy sztuka, więc tym razem Dan Trachtenberg daje nam Predator Badlands. Czy jak kto woli, Strefę Zagrożenia. Choć tu bardziej pasowałby podtytuł Strefa Przyjaźni! To historia młodego predatora Deka, który ma problemy z ojcem i aby udowodnić swoją wartość, wyrusza na morderczą planetę niczym z Awatara, gdzie cała flora i fauna skupia się na zabijaniu, dopóki nie posmakuje mocy przyjaźni! Jego celem jest mityczny stwór, którego nawet predatorzy się boją.
Na planecie spotyka kobietę syntetyka, z którą zawiera przymierze, aby razem upolować tego gada. I tyle wystarczy, resztę wraz z upływającym czasem przewidzicie niczym Jackowski. Dlatego nie ma sensu spoilerować. A teraz przejdźmy do sosu. <clears throat> Co to za szajs, ja pierdykam! Emocjonalny i wygadany predator o wyglądzie wybrakowanym względem swojej rasy wyrusza w magiczną podróż pełną przygód razem z syntetykiem, któremu japa się nie zamyka i który co chwilę rzuca żarty, a do tego towarzyszy im pierdolony Baby Yoda. Tak zareagowałby fan tego uniwersum po wyjściu z kina. A teraz inna perspektywa. Osoba, która po prostu poszła sobie na film, tak zwany normik. Co to za szajs, ja pierdykam! Emocjonalny i wygadany predator o wyglądzie Zendai wyrusza w magiczną podróż pełną przygód razem z syntetykiem, któremu japa się nie zamyka, a do tego towarzyszy im pierdolona słodziutka małpka. Boże, widzisz i nie grzmisz. A teraz wersja osób, które niby znają się na filmach i stoją na straży dyskusji w necie. Czujecie ten zapach nowego powiewu świeżości dla tego IP? Istna jazda bez trzymanki i świetna przygoda, która porusza serca. Film roku. Najlepszy Predator w historii. 10 na 10. Niezależnie od tego, którymi widzami jesteście, wszyscy macie prawo do swoich wrażeń. Nie bójcie się o nich pisać. A jeśli uwiera was czyjaś opinia, zawsze możecie ją zignorować i iść dalej, a nie płakać po social mediach, jaka to dyskusja zniszczona. Bez kitu, niektórzy chyba zapominają, że są w internecie. Skoro mamy to za sobą, to czas, abyście wysłuchali jedynej osoby, która zna się na kinematografii, czyli mnie.
<laughs> Motherfucker.
W nowym Predator Badlands wjechała Disneyoza na pełnej, pod niemalże każdym względem. Nie, wróć! Pod każdym względem. Z mrocznego i zagadkowego Predatora dostaliśmy wygadaną postać, w której emocje są silne i która nie boi się o nich mówić. A także całe jego pojęcie o własnej kulturze zostaje szybko zmienione za sprawą mocy przyjaźni! Jego kompanka, kobiecy syntetyk, mówi jeszcze więcej. Wręcz jadaczka nie chce się jej zamknąć. Razem sprawiają, że robi się na ekranie irytująco, a jak to bywa we współczesnych produkcjach Disneya, ekspozycyjnie aż do bólu. Zasada show don't tell totalnie zanika, tak samo jak inna, mniej znaczy więcej. Tak więc pomimo braku ludzi, film jest bardzo ludzki, pełen dialogów, emocji i zachowań, które są zbyt humanoidalne, co jest strasznym lenistwem twórczym, a wręcz mizernością. I owszem, mogłoby to działać, gdyby nie fakt, że twórcy poszli po linii najmniejszego oporu i w typową sztampę. Predator Deku wylewa tu z siebie więcej słów niż wszystkie Predatory ze wszystkich poprzednich produkcji razem wzięte. W Alien vs Predator mieliśmy moment, gdzie Predator łączy siły z człowiekiem na zasadzie wróg mojego wroga jest moim przyjacielem. I tam potrafili bez słowa przedstawić nam tę sytuację. Wall-E Cudowny robocik potrafił nas rozwalić emocjonalnie bez słów, a w genialnej animacji Primal mamy historię przyjaźni człowieka i dinozaura, w której nie pada ani jedno słowo aż do pojawienia się innych ludzi. I 5 minut tej animacji ma w sobie więcej esencji i jakości niż cały Predator Badlands. Jak widzicie, da się przedstawić historię w ciekawy sposób, a nie wypełniać ją dialogami i humorem rodem z Marvela. Właśnie, humor. Jest tu masa dowcipów i gagów, przez co film spłaszcza się do infantylnej komedii. Disney lubi swój <laughs> głupkowaty humor wrzucać do każdej franczyzy, jaką posiada.
Adar.
Kolejną rzeczą tak typową dla współczesnych filmów jest twarz bohatera. Predator Deku nie popiernicza tutaj w masce, bo jak to już bywa w dzisiejszych czasach, musimy widzieć jego twarz i emocje na niej. Po co kreować atmosferę, skoro można pokazać ryj i zalać go potokiem słów? Tak samo było w serialu Halo, gdzie główny bohater musiał popierniczać bez hełmu, bo jak inaczej my widzowie wiedzielibyśmy, co myśli czy czuje. Szczególnie gdy bzykał kosmitkę. Kurwa się pierdolę. W takich produkcjach jak Dredd czy V jak Vendetta twórcy potrafili utrzymać postacie w masce przez cały film i nadal przekazać emocje oraz charakter. Grunt to mieć wyczucie i umieć dobrze wyważyć tak specyficznych bohaterów i ich relacje. W momencie, gdy się przegina, psuje nam to odbiór i tracimy pewną ikoniczność postaci i jej tajemniczość. Koniec końców okazuje się, że taki potwór to równy gość, nawet dzień dobry na klatce mówi. Ho, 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 Holly! Czujesz zmęczenie lub brak ci czegoś smacznego do picia, a w domu masz tylko wodę i mleko? Nic straconego! Zamów napoje i szejki Holly! Magiczny proszek da ci energię i radość. Świetna alternatywa dla hatfu soft drinków. Kup Holly! Nie bądź jak ten klakier z Akolity. Kup starter pack Holly i wejdź do gry jak prawdziwy playa. Zero cukru, mało kalorii i zero asparta.
Sparta!
Aparta, aspa, cokolwiek to jest! Kup już teraz i popatrz na te mięśnie. To tylko reklama wielu pysznych owocowych smaków do wyboru. Witaminki i nuntropy. Zerknij na te mięśnie jeszcze raz. Czujesz tę moc? Oh yeah! Linia Energy pobudzi cię do życia i da moc koncentracji. Kup Holly!
Adar.
Nie potrzebujesz energii? To nic! Możesz napoić się przepyszną Ice Tea na bazie prawdziwego ekstraktu z herbaty. Kup Holly i rusz na Jerozolimę. Twoja partnerka lub partner cię odwodnili w nagrodę, że poszedłeś na randkę do kina na 365 dni? Nic trudnego. Holly to także sekcja Hydration z elektrolitami i minerałami.
Aaaa! A jeśli dalej nie widzisz nic dla siebie, to popatrz na te mięśnie. A teraz na dział szejków i znowu na te mięśnie. Szejki, ale nie te z Bliskiego Wschodu, tylko te mleczne. Zero. Mleko prosto z cyca kosmity. Delicioza! Łap swój starter pack z darmową wysyłką już teraz! A razem z moim unikalnym kodem masz 10% zniżki na wszystko! Weź łyk holi i bądź jak Broly. Link do zamówienia w opisie filmu. Pojawiają się głosy, że nowy Predator to powiew świeżości. Uważam to za błędne stwierdzenie, ponieważ mamy tutaj przypadek totalnej zmiany gatunku. Z mrocznego i brutalnego kina akcji zrobiono kolorową przygodówkę pełną przyjaźni i zabawy! Huhu! Jednym słowem Disneyową bajkę. Tylko piosenek brakuje i jednorożca pierdzącego tęczą. Okej, ktoś powie, że między pierwszym a drugim Alienem też była zmiana. Z horroru na kino akcji. Tyle że tamta zmiana zachowała fundamenty serii. Klimat zagrożenia, estetykę świata, logikę uniwersum i ton opowieści. To była transformacja, nie demolka. Bo czym innym jest przesunięcie akcentu w ramach spójnego stylu, a czym innym zrobienie gatunkowej papki, która nie ma nic wspólnego z marką. Disney każde swoje IP zamienia w takie papkowate bajki. Czy to Star Wars, czy Alien, czy teraz Predator. Wszystko jest takie samo i w tym samym tonie, co sprawia, że staje się generyczne i oczywiście kierowane do młodszego widza. Co jest durne, bo jak taki kaszojad ma sięgnąć po inne tytuły z tej serii, skoro każdy ma wyższą kategorię wiekową? Tutaj mamy PG-13, bo nie ma golizny, przekleństw ani krwi, bo nie ma ludzi, są same potwory i syntetyki. A to sprawia, że mamy CGI-ową papkę. Żeby oddać honor filmowi, miejscami wygląda to całkiem dobrze, szczególnie flora i fauna. Ale twarz głównego bohatera wali po oczach. Zamiast prawilnej, praktycznej maski, cały ryj jest w CGI. Znowu, bo emocje! W całym tym CGI i wytworzonym świecie brakuje realizmu, przez co wygląda sztucznie i komputerowo, a to zabija klimat czy zawieszenie niewiary. Żeby tego było mało, nasza dwójka protagonistów ma swojego Baby Yodę, jakiegoś uroczego potworka, który oczywiście jest zabawny.
Of course!
Ja pierniczę, znowu powtarzanie schematów z innych produkcji. Udusiliby się, jakby nie wsadzili kolejnej zabawki.
Yes, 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 yes.
Wracając do rzekomego powiewu świeżości, skoro powielają te same pomysły i cała historia jest generyczna i przewidywalna, to gdzie ta świeżość? Chyba tylko w zmianie gatunku, a to, jak mówiłem, nie działa. Możecie zamiast Predatora wstawić dowolnego innego kosmitę albo dowolną postać z kreskówki i nic się nie zmieni. Film dalej będzie miał tyle wspólnego z franczyzą, co Gazeta Wyborcza z dziennikarstwem. Owszem, może się podobać, bo jest lekki, prosty, kolorowy, widowiskowy, bla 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 bla. Tyłka nie urywa, a swoimi głupotami i naciągnięciami sprawia, że jest to film na raz i do zapomnienia. Każdy znajdzie tu masę odniesień i gimmicków z innych filmów, co wpisuje się w generyczność aż do bólu. Nawet akcja jest disneyowana, taka wiecie, <laughs> głupkowata, zamiast klimatyczna i poważna. W pierwszym akcie filmu wszystko jest jeszcze w miarę wyważone, co może napawać nadzieją na coś ciekawego. Niestety wraz z upływem czasu lecimy na czołówkę z komedią i infantylizacją. Na plus dodam muzykę, pada w ucho i tyle. Ale dobra. Zapomnijmy na chwilę, że to film z uniwersum Predatora, to dalej nie będzie dobry film, bo jak mówiłem, jest tu zbyt dużo pierdół i tej disneyizacji bohaterów, obrazu, klimatu i akcji. Film znajdzie swoje grono fanów, tych samych co od Zmierzchu czy Pierścieni Żenady, co widać już po opiniach w internecie. Jednak dla fanów tego IP i dla fanów dobrego kina to kolejny badziew. A szkoda, bo można było zrobić naprawdę dobre kino z perspektywy Predatora i stworzyć unikalną kulturę. Zamiast tego wszystko jest ludzkie i sztampowe do bólu. Z kolejną pierdoloną uroczą zabawką.
Yes. Yes.
Podsumowując, po jednym z najgorszych seriali tego roku, czyli Alien Earth, przyszedł czas, aby zdisneyować Predatora. Nie jest on tak debilny i paskudny jak jego ksenomorficzny przyjaciel, ale pozostawia wiele do życzenia. Emocjonalny i rozgadany Predator z Daddy Issues, rozgadany i żartobliwy syntetyk z wgranymi emocjami oraz nowy Baby Yoda tworzą uroczą ekipę przyjaźni! Coś, co już na papierze wygląda jak żart, a na ekranie brzmi jeszcze gorzej. Nie ma to nic wspólnego z tym uniwersum poza nazwami własnymi. To typowy przypadek współczesnych IP. Sprowadzić każdy gatunek do sprawdzonej, generycznej i świtaśnej formy dla dzieci i młodzieży. Nie da się tego traktować poważnie tylko jak fanfic, w którym brakuje jeszcze tylko troskliwych misiów. Marka Predatora nie potrzebuje bajkowatości. To nie to uniwersum, nie ten gatunek i nie ten klimat. Smutny rebranding nikomu niepotrzebny. Udomowiony ksenomorf i rozemocjonowany Predator siłą przyjaźni to najgorszy kierunek, jaki można obrać względem tych postaci. Ale co się dziwić, w końcu są w rękach Disneya, korpo, dla którego nie liczy się jakość, tylko wasze pieniądze wydane na kolejny gniot. A szacunek do fanów mają głęboko w żopie. Oczywiście mogę sobie zapodać budyń i odpalić stare Predatory czy Aliena na VHS-ie, czyli produkcje, które miały w sobie duszę i coś ciekawego do zaprezentowania. Ale mogę też ponarzekać, że znowu przychodzi mi rozpaczać nad stanem popkultury, która dziś jest tylko sztucznym tworem, McDonaldową papką dla mas. Dlatego szczerze wam powiem, Predator Badlands to jeden z gorszych filmów tej serii. A jeśli wywalimy słowo Predator z tytułu, to mamy lekki, przygodowy, I bezpieczny, typowy disneyowski film. Ładnie upakowany, średnich lotów. Kolejna bajeczka Disneya, płaska, byle jaka i odhaczająca kolejne punkty generyczności. Ha, tfu, a idź pan w ciul z takim badziewiem. Pozdrawiam wszystkich swoich patronów, którzy są elitą filmoznawczą i dobrego gustu, a całej reszcie plebsu dziękuję za uwagę i do usłyszenia.